Czy okres szybkich wzrostów cen ropy naftowej jest już za nami? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W ciągu ostatniego miesiąca cena ropy naftowej wzrosła o 2,5%. Wcześniej obserwowaliśmy znacznie większe zmiany cenowe. Czy sytuacja stabilizuje się?
Jeżeli chodzi o rynek ropy naftowej, no to warto zwrócić uwagę, że jesteśmy tuż przed startem okresu letniego, więc zawsze w okresie letnim ten popyt był wyższy. Stąd też ostatnie decyzje OPEC o tym, żeby produkcję podnieść. Co więcej, OPEC jest pewny tego, że popyt odbije i zdecydował się na to, żeby odwołać swoje pełne ministerialne spotkanie. Wcześniejsze spotkanie techniczne zarekomendowało, aby już nie zmieniać swojej polityki, czyli w najbliższych 3 miesiącach będziemy mieli podnoszenie produkcji, więc z jednej strony wyższy popyt, z drugiej mamy oczywiście wyższą produkcję, więc te dwa czynniki się będą znosić, więc to sugeruje oczywiście umiarkowaną zmienność na rynku ropy naftowej. Niemniej oczywiście warto zwrócić uwagę na to, że coraz więcej osób na świecie jest zaszczepionych. W Stanach Zjednoczonych no niemalże większość stanów decyduje się na znoszenie większości obostrzeń. Taka sytuacja też ma miejsce w Europie, choć jeszcze nie we wszystkich państwach sytuacja jest opanowana no tak, żeby można było na spokojnie odmrażać gospodarkę. Niemniej to wszystko sugeruje, że powinniśmy w najbliższym czasie zauważyć wzrost mobilności, czym dodatkowo jakby to wszystko pobudzi większy popyt.
Rozmawiamy, gdy ropa Brent kosztuje 66 dolarów za baryłkę z końcem czerwca, czyli z początkiem wakacji. Jakie mogą być te ceny?
Raczej jeżeli chodzi o ropę Brent, to powinniśmy oczekiwać konsolidacji pomiędzy 60 a 70 dolarów za baryłkę w najbliższych miesiącach. To sugeruje również sezonowość. Jeżeli popatrzymy sobie na ostatnie 15 lat, to tak naprawdę ta sezonowość no, jakby wskazuje na to, że ceny powinny być wyższe raczej w okresie letnim niż w innych częściach roku. Natomiast oczywiście to też pokazuje, że ta cena nie będzie się jakoś diametralnie zmieniać.
Oczywiście mamy ten okres większego oczekiwania, większego popytu, natomiast też trzeba pamiętać, że w innych rejonach na świecie sytuacja nie jest do końca opanowana, bo mamy ostatnio informacje z Indii, z Japonii czy z Brazylii o większej ilości przypadków, więc tamta mobilność będzie prawdopodobnie mniejsza. Dodatkowo Indie w ostatnim czasie wskazywały na to, że ceny ropy naftowej są nieco za wysokie, stąd po prostu spadek, lekki spadek importu i dodatkowo spadek wykorzystania mocy rafineryjnych w tym kraju, więc widać, że z jednej strony w niektórych rejonach świata ten popyt będzie rósł, natomiast z drugiej strony w innych rejonach może być ograniczony, więc to wszystko sugeruje, że lato może być raczej spokojne, choć jak wiadomo, sytuacja może zmienić się dynamicznie.
Przypuszczenia co do tego, że złoty może się osłabić, narastają. To jakie ceny możemy obejrzeć na polskich stacjach paliw?
Oczywiście jakby ta kwestia związana ze złotym będzie dosyć ważna w kontekście paliw, natomiast oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że wpływ złotego czy zmiany cen na rynku ropy naftowej jest obserwowany z pewnym opóźnieniem na stacjach, więc nawet jeżeli na ten moment obserwujemy słabszego złotego, no to taki wpływ na stację może być widoczny dopiero za 2 tygodnie, a wtedy złoty może już odzyskać swoją pozycję, więc tak naprawdę ta zmienność na stacjach, w cenach na stacjach benzynowych może być ograniczona. Niemniej, jeżeli zauważylibyśmy znaczący wzrost dolara w stosunku do polskiego złotego gdzieś znowu w okolicach 4 złotych. Oczywiście ten poziom nie był w ostatnich miesiącach przełamany, niemniej było ryzyko, że ten poziom zostanie osiągnięty, ale powiedzmy te 3,80 czy 3,90, jeżeli taki poziom by się pojawił, to mogłoby zagrozić wzrostem cen w okolice 5,50 za litr benzyny.
O tym, co się dzieje z cenami ropy naftowej na świecie i paliw na naszych stacjach, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję również.